Cześć, nazywamy się Monika i Andrzej. Jesteśmy właścicielami agroturystyki Zielona Pestka w miejscowości Kruszka. Nasza agroturystyka leży w samym sercu Borów Tucholskich nad pięknym jeziorem Wielkim Cekcyńskim.
Chcielibyśmy Wam przedstawić nasze gospodarstwo i pokazać, jak wygląda prawdziwa agroturystyka.
Naszym gościom oferujemy zakwaterowanie w prawie trzystuletnim domu w pokojach od dwóch do pięciu osobowych z łazienkami. Oprócz tego mamy też aneks kuchenny i salon z telewizorem, gdzie każdy może tam spędzić czas. Naszym atutem jest swojska kuchnia. Naszym gościom zapewniamy wyżywienie z produktów z naszego gospodarstwa, czyli na przykład mleko od naszej krowy, robimy twarogi, masła, sery, pieczemy też chleb, robimy swoje wędliny, no i prowadzimy ogródek, w którym mamy masę warzyw. Zielona Pestka jako prawdziwa agroturystyka oferuje gościom pełen kontakt ze zwierzętami. W naszym gospodarstwie mamy krowę, mamy kucyki, kury, króliki i pełno innych zwierząt, które dają gościom możliwość ich karmienia, obcowania razem z nimi.
Jak już wspominaliśmy, znajdujemy się nad samym brzegiem jeziora, co daje nam możliwość udostępniania naszym gościom łódki, kajaków, roweru wodnego. Dla zapalonych wędkarzy przygotowaliśmy dwa pomosty, z których można złapać ryby takie jak okoń, szczupak, leszcz.
Każdy na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie. Zapraszamy do nas rodziny z dziećmi, pary, a także grupy zorganizowane. Myślimy, że każdy u nas poczuje się jak w domu.